Hejka kochani, super, że jesteście. W dzisiejszym odcinku będziemy sprzątać klatkę mojej świnki. Oczywiście przedstawię Wam ją na początku, to tak. To jest Puszek. Ym, już jest z nami, znaczy ze mną jest już dwa lata. I jest bardzo fajny, ma taki kolor rudo, rudy z białym. E, to tak, ja teraz będę tą klatkę tutaj o właśnie tak ściągać, ale to muszę ją ściągnąć dwoma rękami. To tak, ja już te pręty ściągnęłam. Tutaj mamy jedzonko od niego. Tutaj sobie dam tą miseczkę. E, tutaj jest taki jego taki większy domek. Więc tak, e, Puszek właśnie tak cały wygląda. Jest on bardzo fajny. Można go sobie wziąć tak na rączki i tu się będzie was trzymał. <laughs> Dlatego tak, ja go teraz daję na ziemię. Opa. Hops, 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 hops. Idziesz na ziemię, a ja idę was sprzątać twoją klatkę. To tak, na początku tutaj wyczepię jego, to jego posłanie, tylko wezmę sobie taką, e, takie jakby zmiotkę, żeby to szybciej poszło. Tak właśnie będę to e, tak e, ocierać. Więc tak, ja już to tu właśnie e, wyczepałam, tylko jeszcze z tej strony trochę mi tu zostało, ale to już trudno, bo w sumie ta strona jest tutaj, na niej po prostu to leży, dlatego nie wiem, czy to tak bardzo musi być wyczyszczone, ale w sumie to jest od świnki. Świnka tak sobie narobiła, to tak będzie miała. Więc tak, ja sobie biorę cały tutaj zestawik tego. Do tego biorę sobie tutaj, biorę sobie tutaj taki woreczek i po prostu wezmę sobie zaraz e, żwirek. Więc tak, ja teraz będę e, musiała ten worek sobie rozłożyć. Ten worek już jest właśnie rozłożony i zaraz do niego będę wsypywać e, brudny żwirek. E, więc tak, ja sobie e, powoli będę tutaj wsypywać. Właśnie ja tu tak na razie to zebrałam, jeszcze z tej strony tego nie zebrałam, ale tutaj na razie już powoli się robi czysto, dlatego właśnie tutaj teraz będę sobie wsypywać ten e, żwirek do tego worka. Tylko trzeba go tu nabrać na tą, e, na tą właśnie to, e, tą sipkę.
I właśnie tak to wsypuję. E, tutaj tą połowę już tutaj ogarnęłam. A teraz idę e, robić tutaj drugą połówkę. No i to trochę zajmie mi czasu, ale em, akurat wam to mega szybko przeleci, bo wiecie, wy oglądacie, a ja to robię. Dlatego e, tutaj możecie sobie popatrzeć, jak ja to właśnie wybieram. Również są takie e, specjalne łopatki e, właśnie na zbieranie takich kupek od świnki morskiej. A, a, ale również też możecie sobie kupić łopatkę do zbierania żwirku od e, kotów. Dlatego no też bardzo polecam. Możecie również sobie wejść na kanał Świat Karmela i Kukiego. No i tam możecie sobie zobaczyć chyba, jak tam moja koleżanka właśnie sprząta sobie, dlatego no dlatego proszę, żebyście jak i również mój kanał zasubskrybowali, a jak i również jej. Ona mój kanał subskrybuje, jak i ja jej właśnie, dlatego dlatego po prostu mega się cieszę, bo razem mamy kanały. Tam raz nagraliśmy chyba razem, nie wiem, czy to już się wysłało, czy nie, bo dzisiaj mieliśmy straszne problemy z internetem, dlatego dlatego po prostu nie wiem, czy się to jeszcze już jej wysłało, czy nie, ale po prostu um, jak nauczyć świnkę prosić. Ja właśnie będę próbowała to i nagram z tego odcinek, ale to jeszcze nie teraz. Na, najpierw muszę e, trochę potrenować z moją świnką, dlatego może jeszcze sobie dzisiaj spróbujemy, ale wątpię w to, bo film może być za długi. Dlatego tak, ja już kończę to sprzątać i zaraz do Was wracam. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy kochani, klatka już została trochę ogarnięta, dlatego teraz e, idę po żwirek i zaraz do Was wracam. Ogólnie tak, ja ten żwirek, e, ja używam właśnie taki żwirek. To jest ekologiczne, podło- ekologiczne podłoże drewniane dla zwierząt z firmy Daffy dla Twojego pupila. A ogólnie to jest jakiś kot, ale myślę, że to jest po prostu dla kota, dla świnek morskich i właśnie takich zwierzątek. Dlatego tak, ja to w tym momencie wsypuję.
Nie wiem, czy ja trochę tego żwirku nie przesadziłam z nim, bo może być go trochę za dużo, za dużo, ale myślę, że będzie ok. Więc tak, ja go rozkładam tutaj równomiernie, żeby świnka miała równe podłoże. Również też mogę nagrać Wam odcinek, jak obcinam, jak obcinać y, świnką morską pazurki i właśnie rzeczy w takim stylu. Dlatego jeśli takie rzeczy chcecie, dajecie łapeczki w górę. Myślę, że Wam się takie odcinki podobają, jak właśnie teraz. I właśnie Wam chciałam jeszcze jedną informację przekazać. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale mi bardzo się podoba zapach czystego żwirku. Tak fajnie pachnie w ogóle w pokoju wtedy. No fajny jest, bardzo fajny. Dlatego tak, ja teraz sobie yy, biorę domek. Gdzie ja dałam teraz domek? To jest najlepsze. O, tu jest, już go mam. To daję teraz tutaj y, domek. O, właśnie w tym miejscu. Tak właśnie to tu na razie wygląda. Tu jest jego karma. Tutaj tylko muszę troszkę przesunąć to do przodu tę e, klatkę. Oj, się tu przewaliło. E, muszę trochę tutaj przesunąć do przodu tą klatkę, bo e, myślę, że się pręty tam nie zmieszczą. Ale jakoś sobie damy radę. Dlatego tak, ja teraz będę umieszczać pręty. Nie umieszczam teraz pręty, dlatego na chwilkę wyłączę kamerkę. Dobrze, ja już ogólnie dałam pręty. Teraz tu dam y, paśnik, ale jeszcze go wcześniej, teraz go napełnię sianem, dlatego chodźcie ze mną. Ogólnie to, to jest właśnie ten cały, ym, cały karton z sianem, dlatego takie coś mi nagle przyszło. Ja nie wiem dlaczego tak, ale tak się nagle stało, że tak duże to przyszło. On tam sobie dalej leży. Dlatego tak, ja właśnie w tym momencie będę napełniać to. Nie wiem, czy będziecie do końca widzieć, bo nie mam teraz gdzie kamery dać i statyw mi się w ogóle zepsuł. Dlatego tak, ja daję taką garść co najmniej tego sianka i trzeba go tak mocno wpychnąć tam do środka, bo Ciężko jest ogólnie dawać do paśników siano. No chyba że macie inne. Do takich właśnie jest ciężko dawać. Dlatego e, idę właśnie teraz z tym siankiem tutaj i daję. Dobrze, ja właśnie tutaj powieszam teraz sianko. Tutaj zamknę klatkę i właśnie dam jeszcze tylko puszka. Właśnie idę po niego. Nie zrobiłeś mi tu siku ani kupy, bo on ogólnie zawsze robi mi albo siku, albo kupę na tej podłodze. Dlatego... O, no, hops. Super. Dlatego teraz właśnie e, po, zapoznaję się z czystym mieszkankiem. No i niestety ten filmik już dobiegł końca, dlatego dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. E, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, kiedy będzie i nie wiem co i jak. Ale myślę, że kolejny odcinek będzie też Wam się podobał. Jeśli Wam się oczywiście podoba, dajecie łapeczkę w górę i subskrypcję. Dzwoneczek również możecie kliknąć. No i do zobaczonka. Puszek, co ty robisz tutaj? Nie, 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 nie. Będziesz cały mokry. Cały mokry będziesz. No więc pa!